Czy zauważyliście kiedyś subtelną zmianę w zachowaniu waszego psa, gdy wchodzi do domu nowa osoba? Może zatrzymuje się na chwilę, jego uszy lekko drgają, z gardła wydobywa się cichy pomruk, albo po prostu cofa się i obserwuje z intensywnym skupieniem. Dla większości ludzi to małe, przypadkowe reakcje, ale dla waszego psa to znaczące, celowe sygnały. Dziś zbadamy, jak psy wyczuwają złych ludzi, jak odróżniają tych o dobrych intencjach od tych z ukrytymi zagrożeniami oraz dlaczego ich pamięć, zmysły i inteligencja emocjonalna czynią ich mistrzami w czytaniu ludzi. Po obejrzeniu tego filmu zrozumiecie, że kiedy wasz pies waha się lub wydaje się ostrożny, nigdy nie jest to niesprawiedliwe ani przypadkowe. To cichy system ostrzegawczy oparty na instynkcie, doświadczeniu i niesamowitych zdolnościach sensorycznych. Zaczyna się od zapachu. Psie nosy są legendarne, z receptorami zapachowymi znacznie bardziej czułymi niż nasze. One nie tylko wyczuwają zapachy, one wyłapują emocjonalne sygnały, chemiczne ślady pozostawione przez strach, stres czy złość. Każdy człowiek nosi unikalny zapach, ukształtowany nie tylko przez mydło i perfumy, ale także przez subtelne zmiany w hormonach i feromonach. Pies pamięta te zapachy, łącząc je z przeszłymi doświadczeniami. Ktoś, kto wcześniej wywołał stres lub czyja energia sygnalizuje niebezpieczeństwo, zostanie rozpoznany przy następnym spotkaniu. Nawet gdy ty, jako człowiek, widzisz uśmiechniętą twarz czy przyjazny gest, twój pies odczytuje znacznie bardziej złożoną historię, a jego ostrożne zachowanie jest reakcją na tę niewidzialną informację. Psy odczytują również mikroekspresje, szybkie, drobne ruchy oczu, ust czy mowę ciała, które zdradzają ukryte intencje. Ludzie świetnie ukrywają nieuczciwość czy dyskomfort, ale psy wyczuwają to od razu. Lekkie napięcie w ramionach, zaciśnięta szczęka czy drżący ton głosu wystarczą, by poczuły, że coś jest nie tak. A kiedy to wyczują, działają. Mogą ustawić się między tobą a daną osobą, zachować ostrożny dystans lub wysłać ciche sygnały, szczeknięcie, krok w tył, skupione spojrzenie. Każde działanie to instynkt ochronny, cicha komunikacja, która mówi: uważaj, coś tu nie gra. Zaczyna się od węchu. Psie nosy są niesamowite, z receptorami zapachowymi, które są o wiele bardziej wrażliwe niż nasze. Nie tylko wyłapują zapachy, wyłapują także emocje, takie jak chemiczne ślady pozostawione przez strach, stres czy złość. Każdy człowiek ma swój specyficzny zapach, nie tylko od mydła czy perfum, ale także z małych zmian w hormonach i feromonach.
Pies pamięta te zapachy i łączy je z przeszłymi doświadczeniami. Ktoś, kto wcześniej sprawił kłopoty lub czyja energia wydaje się niebezpieczna, zostanie rozpoznany, gdy pojawi się ponownie. Nawet jeśli ty, jako człowiek, widzisz uśmiechniętą twarz lub przyjazne machnięcie ręką, twój pies odczytuje znacznie bardziej skomplikowaną historię, a jego ostrożne zachowanie jest reakcją na te niewidoczne informacje. Psy czytają także mikroekspresje, szybkie ruchy oczu, ust czy ciała, które pokazują ukryte intencje. Ludzie dobrze ukrywają nieszczerość czy dyskomfort, ale psy wyczuwają to naturalnie. Lekkie napięcie w ramionach, zaciśnięta szczęka czy drżący głos wystarczą, by poczuły, że coś jest nie tak. A kiedy to wyczują, działają, mogą ustawić się między tobą a osobą, zachować ostrożny dystans lub wysyłać ciche sygnały, szczeknięcie, krok w tył, skupione spojrzenie. Każda akcja jest instynktem ochronnym, cichą wiadomością, która mówi: uważaj, coś tu jest nie tak. Pamięć i inteligencja emocjonalna również odgrywają dużą rolę. Psy nie tylko pamiętają ludzi, pamiętają emocje z nimi związane. Gość, który wywołał strach, dyskomfort lub nieszczerość, zostaje zaznaczony na emocjonalnej mapie psa. Nawet po tygodniach czy miesiącach zapach tej osoby lub podobne zachowania mogą wywołać tę samą ostrożność. To nie jest tylko prosta reakcja. To mieszanka uczenia się, wyczuwania rzeczy i rozumienia uczuć. Twój pies w zasadzie prowadzi rejestr intencji, pamiętając, komu ufać, a komu nie, często znacznie lepiej niż ludzie. I to nie tylko obcy. Psy czytają każdego w swoim życiu, w tym przyjaciół i rodzinę. Ktoś, komu ufasz, może nieświadomie wysyłać drobne sygnały stresu, napięcia lub udawania, a twój pies natychmiast to zauważy. Z drugiej strony ktoś, kto wydaje się zdystansowany lub neutralny, ale emanuje spokojną, pewną siebie aurą, może zostać zaakceptowany od razu. Psy oceniają zachowanie, uczucia i to, jak rzeczy pozostają takie same w czasie. Dlatego niektóre psy wydają się kochać pewne osoby od pierwszego wejrzenia, podczas gdy inne pozostają ostrożne lub zdystansowane. Są jak socjolodzy w futrach, zawsze obserwujący i rozumiejący drobne sygnały. Najciekawsze jest to, że psy nie tylko zauważają, one oceniają. Potrafią rozpoznać kłamstwa, udawanie i ukryte motywy. Badania wykazały, że psy potrafią odróżnić zachowanie godne zaufania od niegodnego zaufania i często odmawiają wykonywania poleceń lub interakcji z ludźmi, których mowa ciała, ton głosu lub zapach sygnalizują nieszczerość. Jeśli pies waha się, by kogoś powitać, to nie jest to upór czy niegrzeczność. To naturalny, moralny wybór ukształtowany przez to, co wyczuwają i co pamiętają emocjonalnie.
Dlatego twój pies czasami wyczuwa niebezpieczeństwo, zanim zrobią to ludzie. I dlatego zaufanie jego reakcjom może cię chronić w sposób, którego nigdy byś sobie nie wyobraził. W życiu codziennym te zachowania przejawiają się w drobnych, ale ważnych szczegółach. Długie węszenie, chwila wahania przed uściskiem dłoni, ostrożne obserwowanie z daleka. To ciche ostrzeżenia twojego psa. Nie zawsze głośno mówią, co widzą, ale zawsze obserwują, zapamiętują i oceniają. A kiedy trzeba, działają, strzegąc i cicho chroniąc ludzi, których kochają. Więź między człowiekiem a psem zbudowana jest na zaufaniu, a w tym zaufaniu twój pies oferuje swoje obserwacje, instynkty i niezłomną lojalność. Następnie zagłębimy się w prawdziwe historie o psach, które wyczuły niebezpieczeństwo i ostrzegły swoich właścicieli przed zagrożeniami, których ludzie nie dostrzegli. Dowiesz się, jak odczytywać sygnały swojego psa, rozumieć jego oznaki wątpliwości czy niepokoju i stać się bardziej świadomym ludzi wokół ciebie. Zostań z nami, bo świat, który widzi twój pies, jest bogatszy, bardziej szczegółowy i znacznie dokładniejszy niż kiedykolwiek myślałeś. A jeśli będziesz uważny, zobaczysz, że twój wierny przyjaciel może cię uratować przed czymś więcej niż przypuszczasz. Pomyśl o ostatnim razem, gdy ktoś przyszedł do twojego domu, a twój pies wydawał się niepewny. Może stał przy tobie, ze sztywniałym ogonem, śledząc każdy drobny ruch. Dla ciebie mogło to wydawać się przesadne, ale tak naprawdę twój pies odczytywał energię tej osoby, zauważając małe szczegóły, których ludzie nie widzą. Psy nie tylko widzą twarze, wyczuwają intencje. Czują drobne ruchy języka ciała, ton głosu, sposób oddychania, a wszystko to mówi im, czy ktoś jest godny zaufania, czy może szkodliwy. A gdy już dokonają tej oceny, ich działania, czy to ostrożne obserwowanie, lekkie cofanie się, czy delikatne ostrzeżenia, są ich sposobem na przekazanie ci tych informacji. Coś szczególnie interesującego to sposób, w jaki psy pamiętają konkretnych ludzi. Ich pamięć zapachów, dźwięków i uczuć jest zdumiewająca. Osoba, która kiedyś sprawiła im dyskomfort, nawet przypadkiem, jest zapamiętana nie tylko jako obraz czy imię, ale jako złożona pamięć emocjonalna. Dni, tygodnie, a nawet miesiące później znajomy zapach lub wskazówka zachowania mogą wywołać tę samą ostrożność. W pewnym sensie twój pies prowadzi żywy rejestr intencji ludzi, co pomaga mu rozróżniać nie tylko obcych od przyjaciół, ale także szczerość od oszustwa. Dlatego niektóre psy wydają się natychmiast ostrożne wobec ludzi, którzy wydają się przyjaźni, ale wysyłają subtelne sygnały nieuczciwości. Ich zmysły są znacznie ostrzejsze niż nasze.
Psy uważnie odczytują również twoje reakcje. Obserwują twoje samopoczucie, twoje zmartwienia, a nawet twoje przeczucia. Jeśli nie ufasz komuś, nieświadomie, twój pies wyczuje zmianę w twojej energii. Z drugiej strony, jeśli czujesz się spokojny i otwarty, twój pies może okazać to samo zaufanie lub sam postanowi to sprawdzić. Tworzy to niezwykłe partnerstwo. Twój pies staje się zarówno obserwatorem, jak i obrońcą, łącząc swoje instynkty z twoimi emocjonalnymi wskazówkami, aby zapewnić ci bezpieczeństwo. Nawet w sytuacjach społecznych psy wykazują niesamowitą zdolność do wyłapywania drobnych wskazówek moralnych. Badania wykazały, że psy potrafią rozróżniać zachowania pomocne od szkodliwych i często preferują tych, którzy postępują życzliwie lub sprawiedliwie. Pamiętają sztuczki i dostosowują do nich swoje zachowanie. Wyobraź sobie sytuację, w której ktoś próbuje osiągnąć swój cel poprzez oszustwo lub kłamstwo. Twój pies wyczuje ukryte napięcie, zapamięta je i w przyszłości może zareagować unikaniem, wahaniem lub dużą ostrożnością. Ta zdolność do odróżniania dobra od zła nie jest świadomym myśleniem jak u ludzi, ale instynktownym sposobem rozpoznawania wzorców, który został udoskonalony przez tysiące lat życia z ludźmi, doświadczenia i więzi społeczne. W prawdziwym życiu te odkrycia mogą pomóc w lepszym zrozumieniu zachowań ochronnych twojego psa. Pozorna, uparta odmowa przywitania się z kimś, ostrożne podejście czy nawet celowe obwąchiwanie i pauza nie są oznakami niegrzeczności. To sposób, w jaki twój pies sygnalizuje, coś jest nie tak. Postępuj ostrożnie. Zwracając uwagę na te zachowania, nie tylko szanujesz ich instynkty, ale także zyskujesz unikalny wgląd w interakcje międzyludzkie, widziane oczami twojego psa. Te sygnały są subtelne, ale spójne, co pokazuje, że twój pies nieustannie ocenia, uczy się i pamięta, działając zarówno jako towarzysz, jak i strażnik w świecie, którego nie możesz w pełni postrzegać. Zapraszamy do kolejnej części, gdzie zagłębimy się w konkretne gesty, mikroekspresje i scenariusze, które precyzyjnie wskazują, jak psy wykrywają nieszczerość i niebezpieczeństwo. Nauczysz się interpretować subtelne sygnały w zachowaniu twojego psa, zwiększając zarówno bezpieczeństwo, jak i waszą więź emocjonalną. Rozumiejąc te sygnały, zaczniesz postrzegać świat ich oczami. Świat bogaty w intuicję, inteligencję emocjonalną i niezachwianą lojalność. Każde spojrzenie, każdy niuch, każde najmniejsze zawahanie staje się lekcją empatii, czujności i zaufania. Wyobraź sobie słoneczne popołudnie w miejskim parku. Podbiega jogger z przyjaznym uśmiechem, rzucając piłkę twojemu psu.
Większość ludzi powiedziałaby, och, one uwielbiają uwagę i poszłaby dalej. Ale twój pies się waha. Jego ogon macha powoli, uszy się pochylają, a ciało lekko się obniża, ostrożnie węszy powietrze. To tak, jakby mówił, coś z tą osobą jest nie tak, potrzebuję więcej informacji. Być może energia biegacza jest pośpieszna lub napięta, albo jego zapach niesie ze sobą nutę nieznanych chemikaliów, które twój pies instynktownie interpretuje jako sygnał stresu lub oszustwa. To jest istota psiej intuicji, ocena charakteru przed zaufaniem. Z czasem twój pies zapamiętuje wzorce. Ten sam jogger wraca kilka dni później, a reakcja jest natychmiastowa. Ostrożna, ale teraz świadoma, mieszanka ciekawości i ostrożnej oceny. Psy rzadko zapominają negatywne lub dwuznaczne interakcje i zawsze ważą potencjalne ryzyko w stosunku do korzyści z interakcji. W domu ta sama czujność rozwija się w mniejszej, bardziej intymnej skali. Wyobraź sobie, że przychodzi do ciebie znajomy na herbatę. Twój pies podchodzi ostrożnie, obwąchując dłonie, ubrania, a nawet buty, obserwując każdy subtelny ruch. Szybkie spojrzenie na twoją twarz mówi mu, czy ma się zrelaksować, czy pozostać czujnym. Ta podwójna obserwacja ludzi i ich najbliższego towarzysza jest powodem, dla którego psy są tak wyczulone na uczciwość. Potrafią wyłapać mikroekspresje, drobne zmiany w tonie, niespójności między słowami a mową ciała. Osoba, która uśmiecha się, podczas gdy jej ręce nerwowo się wiercą lub jej postawa sztywnieje, wywołuje wewnętrzny alarm u twojego psa. One nie reagują tylko na oczywiste zagrożenia. Wyczuwają oszustwo, dyskomfort i ukryte intencje w sposób, który daleko przewyższa ludzką percepcję. Psy również w dużym stopniu polegają na swoim węchu, aby rozróżniać ludzi. Twój zapach staje się punktem odniesienia, znanym sygnałem bezpieczeństwa. Kiedy ktoś wchodzi do otoczenia, jego zapach jest natychmiast porównywany z tą bazową linią. Jeśli występuje rozbieżność, stres, strach, agresja lub nieuczciwość przeniesiona przez feromony, twój pies to zauważa. Z czasem powtarzający się kontakt z godnymi zaufania osobami wzmacnia ich dobrostan, podczas gdy powtarzający się kontakt z osobami wykazującymi oszukańcze lub szkodliwe skłonności wzmaga ostrożność. To nie jest magiczne myślenie, to rozwinięty mechanizm przetrwania, forma chemicznej i emocjonalnej wrażliwości, która zapewnia zarówno ich, jak i twoje bezpieczeństwo. Rozważ historię psa ze schroniska, który został porzucony i źle traktowany. Nawet po latach w kochającym domu nadal był nieufny wobec niektórych kurierów.
Początkowo właściciele zbywali to jako upór, ale pewnego dnia przybył kurier, okazując zniecierpliwienie i agresywną mowę ciała. Reakcje psa były precyzyjne. Niskie warczenie, ostrożny dystans, subtelny ruch łapą, wielowarstwowe ostrzeżenie. W ciągu kilku minut zachowanie kuriera potwierdziło instynktowną ocenę psa. Z czasem pies rozwinął niezawodny wewnętrzny system oceny charakteru, wyostrzony zarówno przez przeszłe traumy, jak i głębokie więzi z właścicielami. W istocie psy łączą pamięć, obserwację i wrażliwość emocjonalną, aby odróżnić przyjaciela od potencjalnego wroga. Ta świadomość nie ogranicza się do sytuacji ekstremalnych. Nawet subtelna nieszczerość emocjonalna może zwrócić uwagę psa. Gość, który udaje przyjaźń, ale nosi w sobie napięcie, lęk lub niespójność, prawdopodobnie wywoła ostrożne zachowanie, powolne ruchy, powtarzające się węszenie, celową pauzę lub uważne spojrzenie. Te zachowania są sposobem psa na zbieranie dowodów, zrozumienie energii i przygotowanie się do działania, jeśli zajdzie taka potrzeba. Ich lojalność jest niezachwiana, ale kieruje się intuicją i ostrożnym osądem. Dlatego psy często są opisywane jako moralne istoty w miniaturze. Oceniają intencje, wykrywają oszustwa i chronią tych, na których im zależy, wykorzystując połączenie zmysłów i inteligencji emocjonalnej, która daleko przewyższa naszą. Kiedy zrozumiesz te zachowania, twoja więź z psem stanie się silniejsza. Kiedy szanujesz instynkty swojego psa, reagujesz zaufaniem i zapewniasz mu dobre wskazówki, honorujesz jego rolę jako obrońcy i przyjaciela. Zaczynasz patrzeć na świat jego oczami, zdając sobie sprawę, że nawet najmniejsze rzeczy, pauza, powąchanie, spojrzenie, mówią wiele. To cicha rozmowa, zbudowana na obserwacji, pamięci i trosce, ciągła wymiana zaufania i bezpieczeństwa. Dzięki temu każdemu spotkaniu towarzyszy lekcja lojalności, zrozumienia uczuć i niesamowitego psiego instynktu. Następnie przyjrzymy się prawdziwym sytuacjom, w których psy wyczuły niebezpieczeństwo lub kłamstwa na długo przed ludźmi. Dowiesz się, jak dostrzec te znaki u własnego psa, na co zwracać uwagę w jego ciele, oczach i drobnych ruchach oraz jak właściwie reagować. Zwracając uwagę na te sygnały, nie tylko wzmocnisz swoją więź, ale także zajrzysz do świata, którego twój pies doświadcza każdego dnia. Świata pełnego uczuć, naturalnego osądu i silnej lojalności. Bądź na bieżąco, ponieważ kolejne historie otworzą ci oczy na to, jak potężny jest psi instynkt i dlaczego słuchanie ich może być najmądrzejszą decyzją, jaką kiedykolwiek podejmiesz.
Wyobraź sobie ciche popołudnie, a do drzwi dzwoni nowy sąsiad. Możesz się uprzejmie uśmiechnąć, uścisnąć dłoń, ale twój pies zastyga. Jego ogon opada, uszy lekko cofnięte, a wzrok skupia się na osobie, ostry i nieodrywający się. Następnie ostrożnie węszy w powietrzu, subtelnie cofa się i wydaje cichy warkot, prawie niesłyszalny. Dla człowieka może to wydawać się dramatyczne, a nawet niepotrzebne, ale to instynkt twojego psa w akcji, oceniający zapach, energię i drobne ekspresje nieznajomego, zbierający każdy szczegół, aby wydać pełny osąd. To węszenie, ta pauza, to ich ciche pytanie. Czy powinienem ufać tej osobie? Psy zapamiętują wzorce. Ktoś, kto wykazuje nerwowość, złość lub nieuczciwość w drobnych wskazówkach, zostaje zapamiętany. I nawet jeśli dana osoba próbuje ukryć te cechy, wyostrzone zmysły twojego psa często wychwytują rzeczy, które się nie zgadzają, a których twoje oczy nie dostrzegają. Dlatego psy tak dobrze wyczuwają złe intencje, na długo zanim ludzie zdadzą sobie sprawę z niebezpieczeństwa. To nie tylko obcy, przyjaciele, dostawcy, a nawet przypadkowi goście mogą wywołać u psa ostrożną ocenę. Częstą sytuacją są osoby, które są niekonsekwentne. Ich głos mówi o życzliwości, ale ich mowa ciała lub zapach sygnalizuje napięcie lub oszustwo. Psy natychmiast zauważają ten konflikt. Ich reakcja może być subtelna, niepewny krok, podniesiona łapa lub ciche szczekanie, które wydaje się nie na miejscu. To nie są przypadkowe zachowania, to sposób twojego psa na powiedzenie: coś jest nie tak, zwróć uwagę. Dla tych, którzy żyją z psami na co dzień, zdumiewające jest, jak dokładnie potrafią odróżnić osobę godną zaufania od kogoś, kto może wyrządzić krzywdę. Kolejny aspekt do rozważenia to więź między tobą a twoim psem. Psy nie są tylko obserwatorami innych, są bardzo świadome twoich uczuć. Jeśli czujesz się nieswojo, nawet trochę, twój pies to wyczuje i może stać się bardziej czujny, sprawdzając intencje ludzi wokół ciebie. Z drugiej strony, jeśli spotkasz nieznajomego ze spokojną pewnością, twój pies może odzwierciedlić twoje zaufanie. Chociaż jego instynkty mogą nadal sprawić, że zachowa zdrowy dystans, powącha i oceni. Ta współpraca tworzy potężne partnerstwo ochronne, w którym twój pies jest zarówno lustrem twojego stanu emocjonalnego, jak i niezależnym sędzią zewnętrznych zagrożeń. Badania naukowe potwierdzają to, co właściciele psów od dawna wiedzą instynktownie. Psy potrafią odróżnić uczciwe zachowanie od nieuczciwego u ludzi.
Eksperymenty wykazały, że jeśli psy widzą osobę zachowującą się niesprawiedliwie wobec innej, rzadziej wykonują polecenia tej osoby i często unikają z nią interakcji. Ich pamięć indywidualnych cech ludzkich, wzmocniona przez powtarzające się doświadczenia i ich niesamowity węch, pozwala im nie tylko rozpoznawać znajomych ludzi, ale także uczciwość ich działań. To naturalny kompas moralny, który rozwijał się przez wieki i został wzmocniony przez bliskie więzi rodzinne. Pomyśl o historii opowiedzianej przez trenera psów. Pies rodziny natychmiast opierał się pozornie przyjaznemu gościowi, który wszedł do domu. Chociaż ludzie na początku się śmiali, w ciągu kilku minut gość wykazał subtelne manipulacyjne zachowania, małe kłamstwa i próby wpływania na decyzje dla własnej korzyści. Ostrożność psa była słuszna przez cały czas. W innym przypadku uratowany pies unikał pewnego sąsiada, który wcześniej wykazywał agresję wobec zwierząt, nawet miesiące później, bez żadnych słownych wskazówek. Psy nie zapominają, przechowują informacje sensoryczne, wzorce energii i wskazówki emocjonalne, aby kierować swoim zachowaniem i często chronić ludzi, na których im zależy. Ucząc się rozpoznawać te zachowania, zyskujemy głębsze zrozumienie subtelnych sposobów komunikacji psów. Uporczywe spojrzenie, delikatne cofnięcie się, dłuższe powąchanie, a nawet niepewnie podniesiona łapa to sygnały oceny. Mówią nam, że twój pies aktywnie ocenia moralny i emocjonalny krajobraz ludzi wokół niego. A kiedy reagujesz ze zrozumieniem, szanując jego przestrzeń, obserwując jego sygnały i uznając jego instynkty ochronne, wzmacniasz swoją więź i zaufanie. Nie tylko mieszkasz z pupilem, dzielisz swoje życie z obrońcą, cichym obserwatorem i lojalnym przyjacielem, którego zrozumienie wykracza daleko poza to, co ludzie mogą od razu dostrzec. Bądźcie z nami w kolejnej części, gdzie zagłębimy się w konkretne gesty, drobne ekspresje i sytuacje, które dokładnie pokazują, jak psy wykrywają nieuczciwość i niebezpieczeństwo. Nauczysz się interpretować subtelne sygnały w zachowaniu swojego psa, co poprawi zarówno bezpieczeństwo, jak i waszą emocjonalną więź. Rozumiejąc te sygnały, zobaczysz świat ich oczami, świat bogaty w intuicję, świadomość emocjonalną i silną lojalność. Każde spojrzenie, każde powąchanie, każde drobne wahanie stanie się lekcją empatii, czujności i zaufania. A zamykając ten rozdział, pamiętaj, zachowanie twojego psa to przewodnik, odzwierciedlenie zarówno ludzi wokół ciebie, jak i więzi, którą dzielicie. Im więcej obserwujesz, tym więcej rozumiesz, tym głębsza stanie się wasza więź. Bądź na bieżąco, aby poznać więcej spostrzeżeń na temat niesamowitych sposobów, w jakie psy widzą świat, zaskoczy cię, co zauważają i jak codziennie pokazują swoją lojalność i inteligencję.